Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam unboxing mojej nowej konsoli, którą jest Xbox 360 Slim E z dyskiem 500 GB. Dzisiaj pokazuję już Wam drugie otwarcie, ponieważ raz już otworzyłem, nie umiałem się tej konsoli po pierwsze doczekać, chciałem pograć sobie na niej chwilę. No i dlatego dzisiaj pokazuję Wam drugie otwarcie. Na opakowaniu nie wszystko jest prawdą, ponieważ nie mam gry Kinect Adventures oraz Kinecta, z czego no chciałbym to mieć chociaż, ale no nie było tu w tym zestawie. I jak będę Wam pokazywał te wszystkie w środku, te co dodali do tego zestawu, to w niektórych mogą być lekko rozerwane folie, ponieważ było tak to dobrze wszystko posklejane, że no popękało niektóre. No i tak się prezentuje opakowanie, to jest przód, bok, tu mamy tył, drugi bok, tu jeszcze mamy naklejkę, ale to nieważne takie. I górę. To przejdziemy już do unboxingu. Tu jest dół, naklejka oczywiście była, otwieramy. Więc wygląda to tak. Tu mamy dwie gąbki, tu jest nasz gość główny, ale to go pokażę dopiero za chwilę. Tu mamy drugiego, jak się już domyślacie, ale to zaraz będzie wszystko za chwilę. Tu mamy kabel do zasilacza. Nylony będę odrzucał na bok. Tu mamy kable AV. Tak one tu wyglądają. Tu o czym mówiłem, tą rozerwaną folię, to jest adapter do taki dali. Jeśli nie umiemy podłączyć po prostu do telewizora, to mamy taki adapter, jeśli mamy taką wtyczkę. I tu mamy zasilacz. Już Wam go pokazuję.
Tak on tu wygląda, no trochę jest duży, bo jest jak moja dłoń. Tu mamy oczywiście logo, nie wiem czy widoczne. Kabel. Tu są instrukcje. Tu mamy takie małe, one są w wszystkich językach chyba, tak cała garść tego. To jest nam niepotrzebne. Tu dali mi instrukcję Xboxa z Kinectem, którego Kinecta nie mam. Więc to nam też nie jest potrzebne. Tu mam Xbox Live. Wykupiony od nich dostałem. I tu mam instrukcję kolejną. To już jest wszystko z tego kartonu. Tu mamy po prostu takie te, żeby ta konsola nam się nie ślizgała. Tu były te wszystkie zasilacz, instrukcje. Tu jest kolejne drugie, no i mamy puste opakowanie. Dobra, to teraz przejdziemy do naszych gości głównych. Najpierw pokażę wam może pada z Xboxa. Tak on się prezentuje. Oczywiście mamy tu na baterię. Tu wkładamy baterię, zaraz wam pokażę, bo tu powinny być. O, tak są takie dwie baterie, te zapakowane. Już wam to wszystko pokażę. Tu mamy jak włożyć, nie wiem czy to jest widoczne. Chyba tak, a może nie. Tak, je umieszczamy tu, a następnie dopada. Jak przytrzymiemy, włącza nam się, że są baterie naładowane i są w środku. Czekajcie. Dobra, no to jest to. A tu mamy naszą konsolę. Czekajcie, tu sobie przesunę to. Tu mamy naszą konsolę. Teraz wam ją tu otworzę. I tam, tam, ta, tam. Tu mamy naszą konsolę. Tak ona wygląda. Tu mamy przód oczywiście. Na płyty. Tu mamy włącznik ten srebrny. Tu są do podłączenia pady na USB.
Tu mamy wentylator, kolejny z góry, z dołu, tylko dół jest pół wentylator, a jest pół schowek na dysk. Otwieram ten schowek na dysk, tu jest takie przesunięcie, czy takie zabezpieczenie jakby, czy coś takiego. Da się to przesunąć i podnosimy to do góry, tak wygląda ta połówka. I tu w środku mamy dysk. Oczywiście 500 giga. To jest wszystko, jeśli chodzi o dół i górę. Xbox jest, jak już zauważyliście, jest pół matowe, a pół lśniące. Oczywiście jak się dotyka tu palcami, zostają od razu. Tu mamy zasilacz na zasilacz. Tu mamy wejście HDMI. Możliwe, że tego wszystkiego nie widać. Tu jest wejście AV do internetu, Kinect i dwa USB. No to tak już wam wszystko z tej chyba konsoli pokazałem. Za chwilę pokażę wam, jak podłączyć tą oto konsolę do telewizora. To czekajcie za krótką chwilę, wracam i pokazuję wam, jak to wszystko podłączyć. Hej, witajcie po krótkiej przerwie. Ja już tu mam wszystko naszykowane, naszą konsolę, te kable, ładowarki, wszystko tu jest. Bierzemy ten kabel. Czekajcie, tu jest wtyczka, tu jest wtyczka do zasilacza. Tu go otwieramy. I tą wtyczkę podłączamy tu do tego. O tak. To jest nasz zasilacz. To oczywiście też ściągamy ten drut. Czy jak to tam nazwać? Czy zabezpieczenie, jak tam chcecie. I tu już mamy wszystko zrobione. To oczywiście podłączamy do prądu. Ja mam tam za telewizorem to, więc sobie podłączę już. Ok, jest podłączone. To zasilanie, znaczy tą wtyczkę dajemy tu z tyłu Xboxa. To jest to miejsce. Tu jest taki ten i tu to wtykamy.
Ja już mam to podłączone. Jeśli ładowarka jest podłączona do prądu, będzie nam się świeciło pomarańczowa. A jak włączymy Xboxa, zaświeci nam się na zielono. Później wam to wszystko pokażę. O tym adapterze, co przedtem mówiłem. Jest on właśnie do podłączenia takiego czegoś, jak mamy. Może za bardzo tego nie widać, ale to tu, patrzcie, jest to takiego kształtu. I to mamy do tego. Tu. Ale ja tego nie potrzebuję, bo mam tu te wszystkie kolorowe kable. Dlatego tego tu nie potrzebuję. I tu mamy nasz AV. Oczywiście kolory, no to wszyscy wią, jak to podłączyć. To już mam. I tu mamy końcówkę, która ma przyjść do Xboxa. Ona znajduje się w tym miejscu. Tu jest. Tu pisze nawet AV. Już jest. No i to jest wszystko. To zaraz wam pokażę uruchomienie tego całego. Tylko muszę obrócić telewizor. To ja już obróciłem telewizor, teraz go włączę. I Xboxa oczywiście włącza się go tu. I zaświeca nam się to na zielono. Nie wiem, czy to widać, chyba nie. Jak wam prędzej mówiłem, zasilacz zmienił kolor na zielony, ta kontrolka. I wiem, że jest to już włączone. Teraz ja się tu zaloguję. Gdzie tylko pada nie mam włączonego, o już. Pad oczywiście zaświeci nam się tutaj, jedna strona. Jestem zalogowany. Tu mamy, to jest menu główne. Tu mamy swojego awatara. Ja nie mam jeszcze żadnych gier, to nic wam tu nie pokażę. Tu mamy gry, oczywiście, które możemy pobrać, aplikacje i ustawienia. No, to by było na dziś w tym odcinku. Oglądajcie kolejne moje odcinki, subskrybujcie, komentujcie i czekajcie na kolejne odcinki, które będą z gier.
Tu z Xboxa, tylko jeszcze nie wiem, jaką nagrywarkę kupić, to jak macie tam jakieś, to wpiszcie w komentarzach, ja je sprawdzę. To by było wszystko, to cześć!